O, szynka wieprzowa. Tą szynkę zmielę dziś i zrobię z niej przepyszne roladki ze szpinakiem i fetą, które zawinę w szynkę parmeńską. Pewnie teraz pod nosem sobie mówicie, a co jak ja nie mam maszynki do mielenia mięsa albo nie chce mi się mielić, to co wtedy? Już wam mówię, to żaden problem, bo od tego właśnie jest lada mięsna z prawdziwego zdarzenia, taka jak w delikatesach Centrum. W ladzie możecie wybrać sobie dowolną część szynki. Genialnym udogodnieniem jest to, że na życzenie zmielą wam tutaj ten wybrany kawałek, więc nie musicie bawić się w mielenie w domu, ani tym bardziej kupować paczkowanego mięsa mielonego. A tu dokładnie widzicie, co się dzieje i wszystko macie pod kontrolą. Te roladki to będzie prawdziwa śródziemnomorska uczta, połączenie kuchni polskiej, włoskiej i greckiej. Z Grecji do tego dania przybył ser feta. Dla koloru, smaku oraz całkiem niezłej bomby witaminowej dodam teraz świeżego szpinaku, który bardzo, ale to bardzo drobno posiekam. Teraz czary mary i trochę naturalnej soli. Na pierwszy rzut pójdą kapary. Natomiast drugim dodatkiem będą czarne oliwki. Celowo nie wybrałem tych zielonych, ponieważ podczas obróbki, takiej jak gotowanie, te czarne oliwki dłużej zachowają swoją jędrność i głęboki aromat. Dodatkowego turbo smaku oraz zapachu dadzą świeże zioła. Tutaj siekam teraz oregano. No i jeszcze świeża bazylia. I dodam jeszcze jedno jajko, ale słuchajcie, tylko jedno jajko, ponieważ szynka sama w sobie ma dużo naturalnego kleju, więc podczas pieczenia to się nie rozpadnie. Będzie dalej ładnie się lepiło i kleiło. Sól w tej potrawie wystąpiła naturalnie w kaparach i oliwkach, ale ta potrawa wymaga jeszcze dobrego popieprzenia. I całość teraz wyrobię na jednolitą masę. Najpierw uformuję sobie kulki, tak jak na mielone czy do gołąbków. Myślę, że taka kuleczka o wadze mniej więcej 8 deko będzie idealna na dwa kęsy. Ta, ta, ta. Jakubiak mięsko rzuca. Ostatnia roladka, a właściwie to farsz na roladkę już gotowy. I teraz pokażę wam fajny bajer. Tu mam cienkie plastry szynki parmeńskiej, którymi owinę właśnie te roladki. I pamiętajcie, że szynka parmeńska sprzedawana jest w bardzo, ale to bardzo cienkich plastrach, które łatwo można porwać. Dlatego lepiej przytulić do siebie dwa takie plasterki, które pięknie się skleją. Po czym położyć roladkę na środku i czary, mary, czary, mary.
I patrzcie, jakie dzieło. I takie roladki już spokojnie nadają się do pieczenia, smażenia czy grillowania, ale ja swoją wersję zapiekę w bardzo prostym i szybkim sosie pomidorowym. Potrzebna mi jest cebula, którą pokroję w bardzo drobną kostkę. Pierwszy patent to smażenie cebuli na totalnie suchej patelni. Chodzi o to, żeby ta cebula się mocno skarmelizowała, żeby wręcz się lekko przypaliła. I właśnie ten smak oddała głęboko do sosu. Teraz do cebuli dosiekam szybko czosnku. I patent numer 2. Zaczerpnięty z kuchni indyjskiej czy marokańskiej. Prażenie przypraw. Nie dodawanie ich już do sosu, tylko wcześniej prażenie ich na patelni, aby uwolniły wszystkie te swoje olejki, aby te smaki, zapachy przeszły w głąb potrawy. Na początek wrzuciłem tutaj zmieloną kolendrę, a teraz dodaję trochę suszonej papryki. Gdy w całej mojej kuchni już niesamowicie pachnie przyprawami i cebulą, mogę tutaj w końcu dodać teraz oliwy. Żebyście wyczuli to, co tutaj się dzieje, żeby ten ekran mógł wam to przekazać, to byście już biegli do Delikatesów Centrum po zakupy. Pozostało już tylko dodać pomidory krojone z puszki i poczekać, aż woda odparuje, a sos stanie się bardzo gęsty. Do zredukowanego sosu dorzucę jeszcze trochę posiekanej natki pietruszki, żeby był kolorek, ale żeby też przede wszystkim było dużo witaminy C, bo jej w natce jest po prostu ogrom. I na samym końcu jeszcze doprawię to solą. I gotowym sosem zalewam roladki. O tak! Teraz to kulinarne arcydzieło trafi do pieca nagrzanego do 200 stopni na 20 minut. Tyle czasu potrzebuje mięso, żeby się upiekło i nadawało do pałaszowania. Pachnie nieziemsko, a pewnie smakuje jeszcze lepiej. Ale o tym przekonam się za chwilę. A wy? No, troszeczkę później, jak zrobicie zakupy. Po jędrności tej roladki mogę wywnioskować, że na pewno mięso jest idealnie upieczone. A w środku, <laughs> jak to pięknie wygląda. Ilość tych kolorów, tych barw, które tutaj przenikają pomiędzy sobą, plus ta otulina z szynki parmeńskiej i ten sos pomidorowy. No i lecimy, lecimy. <laughs> To jest taka niesamowita bomba smakowa, że aż w głowie się nie mieści. Czuć tutaj przepyszne mięso, czuć zioła, czuć pomidory, no i te oliwki z kaparami i z fetą. Wszystko jest idealnie wyczuwalne. No, Tomek, wyszło ci. Dzięki, dzięki Tomek.
Delikatesy Centrum. Po mięso to tu.